Moja żona potrzebuje jajek, żeby przygotować dla mnie specjalny przepis. Niestety, jest niedziela i wszystkie sklepy są zamknięte, dlatego muszę wybrać się na wieś, aby zdobyć dla niej te jajka. Dlatego natychmiast wsiadam w samochód, ruszam w drogę, lecz nie spodziewałem się tego, co wydarzy się w trakcie jazdy. Zaraz gdy opuściłem miasto, stało się to. Najgorsza rzecz, jaka może spotkać kierowcę. Patrzcie na to. Złapałem kapcia po drodze. Dlatego nie tracąc czasu, szybko zaglądam do bagażnika, a tam to. Nie mam koła zapasowego. Łapię za telefon, dzwonię do kumpla i proszę go, żeby jak najszybciej przywiózł mi koło zapasowe z domu. Czekam, spoglądając nerwowo na zegarek, aż zobaczę jego samochód. No nareszcie jest. Mam koło. Kumpel odjeżdża, a ja biorę się do roboty. Łapię za klucz i odkręcam. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta. Matko i córko, co tutaj się stało? Pękł klucz. Po prostu świetnie. Pewnie jeszcze śrubę obrobiłem dodatkowo. Teraz to już tego na pewno nie odkręcę. Szybko myślę, co mogę zrobić i ponownie zaglądam do bagażnika. O kurde, mam to. Mini kompresor. To może mnie teraz uratować, ale muszę sprawdzić, czy powietrze zbyt szybko nie ucieknie. Rozwijam wężyk i podłączam do kompresora. Myślę, że to może się udać. To musi się udać, nie ma innego wyjścia. Kompresor podłączony, jedziemy, pompujemy. Idzie powoli, ale idzie. Jest nadzieja na to, że się uda. Koło pełne, ruszam. Udaje mi się przejechać kilka kilometrów, ale znów muszę pompować. Na postoju dzwonię do kolegi, mechanika. Mam nadzieję, że mi pomoże. Zgodził się, ale zanim do niego dojadę, będę musiał pompować to koło chyba z piętnaście razy. Znalazłem stację. Niestety, nie mają kompresora, dlatego odpalam mojego maluszka i pompuję. Mam nadzieję, że dojadę do następnej stacji. Pokonuję kolejne kilometry. Nareszcie jest stacja z kompresorem. Pompuję koło do maksa, żeby mieć jak największy zapas powietrza. Jadę dalej. Co chwilę dobijam powietrza, a to na stacji, a to kompresorem. Niestety nie na każdej stacji jest kompresor. Na pięćset metrów przed dotarciem do celu znowu muszę niestety pompować koło. Śruba pokonana, koło zdjęte, nowe koło wreszcie założone. Mogę kontynuować jazdę. Docieram do celu, odbieram moje jajka i wracam szczęśliwy do domu. A jeśli chcesz zobaczyć, co moja żona przygotowała z tych jajek, to zapraszam na kanał. Hej!